Siemanko skillowcy, z tej strony oczywiście emelejt, no i tak sobie pomyślałem, że skoro Yoru może być jednym z najlepszych duelistów na naszej nowej mapie Breeze, to może warto by przygotować jakieś poradniki z line-upami na jego teleporty i flesze. W dzisiejszym odcinku teleporty, a jeśli wbijecie czterysta łapek w górę, no to wleci odcinek z fleszami. Tyle tytułem wstępu, pamiętajcie, żeby zostawić subka, łapkę w górę, jeśli chcecie więcej tego typu różnych poradników do postaci, a my bez zbędnego przedłużania przejdźmy do konkretów. No dobra, pierwszy teleport jest dosyć prosty. Ustawiamy się na spike site A w tym miejscu, przy bramie midowej. Wyciągamy nasz teleport i celujemy sobie odrobinę poniżej. Tutaj macie taką poziomą belkę i odrobinę poniżej na, tej, na tym filarze. Wypuszczamy nasz teleport, no i on podróżuje sobie przez całego mida. I o tyle on jest fajny, że możemy go wykorzystać, że tak powiem, w dwóch momentach. Pierwszy moment to będzie w tym, w tej chwili. I teleportujemy się tutaj, o sorki, teleportujemy się tutaj za tą ściankę i jeżeli chcemy wspomagać kogoś na naszym spike site B, no to jesteśmy w miejscu dosyć chronionym. Jeżeli oni dopiero, dopiero wbijają e, tamtym miejscem przez główną bramę B, no to stąd jesteśmy generalnie w bezpiecznym miejscu. Możemy jeszcze jakiegoś fleszyka sobie potem dorzucić i dopiero pikować. Raczej nie powinniśmy łatwo paść. I dokładnie z tego samego miejsca rzucamy drugi teleport, już wam pokazuję. Ustawiamy się znowu w tym samym miejscu i rzucamy go dokładnie w ten sam sposób. To jest ten sam line-upik, tylko możemy go wykorzystać, tak jak wam wcześniej powiedziałem, w drugi sposób. No i już wam pokażę. Na minimapie pewnie widzicie, gdzie on podróżuje. Leci, leci, leci. W tym momencie, gdybyśmy się tepnęli, to jesteśmy na tej ściance. No ale poczekamy jeszcze troszeczkę, aż on przez tą ścianę przeleci. I w tym momencie używamy naszego teleportu. Jesteśmy na backside na B. Ważne, żeby tepnąć się tutaj, w tym miejscu mniej więcej, jak zobaczycie na minimapie. A nie bardziej w prawo, no bo jeżeli ktoś wbija nam na B, to jest szansa, że przeciwnicy będą znajdować się już gdzieś, gdzieś tutaj w tej alejce i wtedy bylibyśmy dla nich dosyć łatwym fragiem. A tak tutaj znowu jesteśmy w dosyć bezpiecznym spocie i możemy szybko wspomagać kogoś na spike site B. Kolejny teleport ze spike site'u A umożliwi nam przedostanie się aż do respa atakujących. Ustawiamy się wzdłuż, tutaj widzicie, macie taką dwie, dwie wnęki na środku, między nimi jest taka wypustka i celujecie mniej więcej w środek tego filaru, czy tam jak to się nazywa, puszczacie swój teleport, no i on podróżuje sobie nam tutaj przez całą tą alejkę, przez to całe przejście. <clears throat> Aż tutaj. I lecimy sobie aż do respa atakujących. No i z tej pozycji możemy nękać naszych przeciwników, oni prawdopodobnie nie będą się nas spodziewać. No i w ten sposób możemy ich zaskakiwać. Trzeci defensywny teleport ze Spike Site'u A nie jest jakiś mega, mega, giga kozackim line-upem, ale na przykład załóżmy, że gramy sobie, gracie sobie z boxów, rzucacie sobie teleporcik wzdłuż tej, wzdłuż tej linii, gdzieś wzdłuż tutaj tej ściany, on się tam podbija i możecie sobie jakoś agresywnie sprawdzić maina, prawda? Jeżeli tutaj nic nie zauważycie, jeżeli się jakieś agresywne zagranie chcieliście zrobić, nie ma przeciwników, no to teleportujecie się i możecie bardzo szybko, dużo szybciej niż gdybyście podróżowali, że tak powiem, pieszo, znaleźć się na Spike Site B i już w tym momencie pomagać waszym sojusznikom z drużyny. Kolejny teleport ze Spike Site'u A, nie ma jakiegoś super znowu specjalnego line-upu, po prostu mniej więcej będąc gdzieś w tym miejscu, no nie wiem, gdzieś tutaj w tym miejscu, e, rzucacie go sobie odbijając od tego filaru i zobaczcie, on podróżuje sobie przez całą naszą jaskinię i przeniesie nas aż do tego tutaj przejścia w stronę Spike Site'u A. W tym momencie możemy się, on się tutaj zablokuje, teleportujemy się, no i cyk. Możemy zaskakiwać, flankować już naszych przeciwników z tego miejsca. Znajdujemy się dalej na Spike Site A, ale tym razem nieco bardziej agresywne wykorzystanie naszego teleportu. Na początku rundy możecie sobie podbiec do bramy środkowej i to jest tak z pół kroku, tak z takiego pół kroku gdzieś odbić wasz teleport od tej ściany. W ten mniej więcej sposób i dorzucić razem z nim dwa takie timingowe flesze od tego filaru. Teleportować się. Jeżeli dobrze to zgracie timingowo, to powinno wam się udać znaleźć na plecach waszych przeciwników. Jeżeli zrobicie to jeden czy drugi raz, no to oni się już będą tego spodziewać, także to traci na swojej wartości, ale nic straconego. Możecie zrobić dokładnie to samo, tylko nieco innej wariacji. Puszczacie teleport po prostu przed siebie, dorzucacie sobie tego samego flasha odbitego od filaru, teleportujecie się za filar, flash tutaj, trochę go sfailowałem, flash mniej więcej tutaj, pikujecie razem z flashem, no i oni nie będą się spodziewać, że tym razem to stąd będziecie ich pikować. Kolejny teleport będzie rzucany z korytarzy i będzie prowadził nas aż do respa atakujących. Tutaj mamy tą główną bramę, mamy na podłodze płytki. W tym miejscu ustawiamy się o w ten sposób, celujemy naszym celownikiem na tą klamkę, obojętnie na jakiej wysokości. Wypuszczamy nasz teleporcik, no i zobaczcie, jak on sobie podróżuje pięknie. Tutaj wpada do naszej zapadni, otwiera ją i leci sobie aż do respa atakujących. No i w tym momencie my możemy się teleportować i po prostu w ten sposób zaskakiwać naszych przeciwników. Przenosimy się w stronę punktu B i na początek mm, teleport rotacyjny w tych takich katakumbach, nie wiem jak to nazwać, w tym takim przejściu. Podchodzimy sobie do tego zagięcia w ścianie, celujemy w to miejsce i wypuszczamy nasz teleport i w tym momencie możemy sobie grać na Spike Site B. Jeżeli nie ma jakiegoś szybkiego wjazdu, albo ktoś gra tam blisko i nie słyszy żadnych kroków, albo po prostu ktoś z A mówi nam, że jest szybki wjazd, no to w tym momencie teleportujemy się, przenosi nas na most i jesteśmy już gotowi, żeby wspomagać naszych sojuszników w walce z przeciwnikami wbijającymi na punkt A. Znajdujemy się w tym samym miejscu, ale tym razem nieco bardziej ofensywny teleport, lewe przejście. Na środku tego przejścia pod tą ścianą znajduje się kamień, no i szukamy sobie takiej dużej kropki znajdującej się naprzeciwko tego kamienia. Jest i ona. Ustawiamy się na tej kropce i celujemy sobie w lewą stronę takiego małego okienka. Puszczamy nasz teleporcik, on się odbija i przenosi nas pod samo okno yy, w to miejsce na mainie B.
Leci, leci, leci. I doleciał, sto dwa metry, cyk. Teleportujemy się. No i wiadomo, z jakimiś fleszykami od kogoś możemy się tutaj teleportować i zza pleców zaskakiwać naszych przeciwników. Druga sprawa z tym tepekiem jest taka, że generalnie możecie dostać tutaj po prostu smoki, no nie? Mm, I w tym momencie po prostu znajdziecie sobie tą kropkę, ona nie będzie odsmokowana raczej i pingujecie sobie na mapie lewą stronę od wejścia. Gdzieś tutaj. Nawet jeżeli go rzucicie za bardzo w lewo i on odbije się od tej ściany, to zobaczcie, że on i tak poleci mniej więcej w to samo miejsce. Nie będzie taki szybki i płynny, bo tutaj się na chwilkę zablokuje i poleci bardziej pod środek okna, ale i tak mniej więcej spełni sobie swoją funkcję i podobną rolę jak ten, który tepujemy się tutaj. Tutaj jesteśmy minimalnie chronieni z tego kąta, no ale to jest praktycznie generalnie rzecz biorąc to samo. Mieliśmy teleporty z A do respa i z korytarzy do respa, no to teraz z B do respa. Postawi- wchodzimy do tego rogu i tutaj macie taką małą kropkę, po prostu celujecie celownikiem w nią, puszczacie teleport, no i on sobie sam bezproblemowo podróżuje aż do respa atakujących. Mniej więcej w to samo miejsce, co te teleporty, które wypuszczaliśmy wcześniej. Tylko nieco bardziej w lewą stronę tego respa. Cyk, teleporcik, pyk. No i jesteśmy na respie atakujących i możemy już tutaj ich zachodzić na plecy. <clears throat> I ostatni teleporcik na B to taki bardziej pod highlighty, pod jakąś fajną zagrywkę. Rzucamy go sobie wzdłuż tutaj tej ściany, nie ma jakiegoś specjalnego line-upu. Ważne, żeby wleciał do tamtego przejścia. Dorzucamy jakieś flesze odbite w tym miejscu. Teleporcik, jesteśmy na plecach naszych przeciwników, albo wręcz między nimi. Ten teleport wybucha gdzieś, ten teleport, ten flash wybucha gdzieś w tym miejscu, więc jeżeli ktoś stoi tutaj, no to dostanie go na pewno. No i my możemy naszych przeciwników już zaskakiwać w plecy. Może jakiś fajny ejsik pod YouTube wam siądzie. Przejdźmy sobie do strony atakujących i zacznijmy od Spike Site'u B, bo po prostu mam bliżej. Idziemy sobie za te boksy, ustawiamy się gdzieś tutaj przy tym murku i celujemy w lewo, mniej więcej w to miejsce. Nie ma jakiegoś idealne, idealnego line-upu. Ważne, żebyście nie celowali zbyt w prawo, bo po prostu wtedy on na tym kącie odbije wam się w tą stronę, no i nigdzie sobie nie polecicie. A tak widzicie, na minimapie on leci sobie aż do respa, czy tam do tego przejścia. O, aż do tego przejścia. I tutaj możecie zaskakiwać swoich przeciwników. Albo jeżeli wasi koledzy szybko zajmą Spike Site B, zanim wasz teleport doleci w to miejsce, no to nie musicie już im pomagać, możecie na przykład skoczyć na te skrzynki i w tym miejscu odcinać rotację i zaskakiwać waszych przeciwników. Mam dla was jeszcze jeden teleport, taki sam, praktycznie bardzo podobny jak ten, który rzucaliśmy z tego miejsca. Z tego miejsca, ale warto znać, myślę, więcej tych tepeków, bo no nie wiadomo, co kiedy się przyda, wiedzy nigdy za wiele. I ten teleport jest mega prosty, po prostu idziemy do tego rogu i to jest um, teleport z kategorii um, tych, do których używamy pingów na mapie. Czyli bardzo prosty. Wystarczy, że oznaczymy sobie mniej więcej ten róg na mapie, bo chcemy, żeby w tym miejscu nasz teleport się odbił. Celujemy celownikiem w nasz ping przez ścianę, wypuszczamy teleport, no i on po prostu odbije się mniej więcej w tym miejscu od ściany, albo nawet lepiej sobie poleci, jeszcze lepiej.
I przenosi nas w to miejsce. Tak samo jak ten pierwszy, który wam pokazywałem, no ale tak jak mówię, wiedzy nigdy za wiele, nie wiadomo co kiedy się przyda. No i jesteśmy w tym samym miejscu i znowu możemy zaskakiwać naszych przeciwników. Kolejny teleport umożliwi nam przeniesienie się w to miejsce na Spike Site B. Po prostu blokujemy się w tym rogu, celujemy sobie w to miejsce. No i dorzucamy jakieś fajne tam fleszyki, prawda, żeby zamaskować też nasz teleport. Teleportujemy się i jesteśmy gotowi do, do mm, atakowania naszych przeciwników. Ważne w tym teleporcie jest to, żebyśmy nie przesadzili, nie teleportowali się za późno, bo przeniesiemy się w to miejsce, no jesteśmy, albo nawet w to, jesteśmy już odkryci na dwa kąty i tak naprawdę w tym momencie jesteśmy na straconej pozycji. Także troszeczkę wcześniej teleportujemy się tutaj, jesteśmy chronieni wtedy, no i możemy pomagać naszym przeciwnikom zajmować Spike Site B, znaczy naszym sojusznikom. Przenosimy się na środek i pierwszy teleporcik na środku jest mega giga prosty. Po prostu podchodzimy sobie do tych drzwi, do napisu na środek. Tutaj mamy taką skrzynkę, celujemy sobie w lewy górny róg, wypuszczamy nasz teleport, no i cierpliwie czekamy, aż on sobie doleci w wymagane miejsce. My po drodze możemy sobie dorzucać jakieś flesze, gdzieś tam, gdzieś tam, prawda? I jak teleport jest w dobrym miejscu, no to teleportujemy się, używamy naszego T P K i możemy w tym miejscu zaskakiwać naszych przeciwników. Jest on dosyć ryzykowny, bo jak widzicie, jesteśmy otwarci do wielu kątów, ale tak naprawdę, jeżeli ktoś się tego nie spodziewa, no to możemy tutaj naprawdę zasiać spore spustoszenie w szeregach wrogów. Kolejny teleport rzucany ze środka pomoże nam atakować Spike Site A razem z naszymi sojusznikami. Po prostu gdzieś z tego kamyka czy z okolic tego miejsca. Nie ma jakiegoś dokładnego line-upu. Wystarczy, że wycelujecie w tą plamę. Jak ją najszybciej znaleźć? Po prostu ta ściana się kończy. Jedziemy sobie mniej więcej na środku, pierwsza plama w lewo. A jeżeli od tej strony popatrzycie, to również jest łatwo, no bo ściana się zaczyna. Zaczyna się ta ściana. No i pierwsza, trzecia plama. Raz, dwa, trzy. Pierwsza, druga, trzecia, cyk. <clears throat> Nie jest jakiś giga skomplikowany line-up. Jak sobie go samemu rzucicie, to już będziecie wiedzieli, na którą plamkę patrzeć i po prostu będziecie go rzucali z bomby sobie. I on nas przenosi na tyły Spike Site'u A, cyk, teleporcik. No i stąd możemy naszych przeciwników już kasować. Ten teleport jest giga prosty. Znowu wykorzystujemy ping na mapie. Jeżeli mamy kontrolę środka i jesteśmy gdzieś przy bramie, chcemy atakować na Spike Site A, podchodzimy sobie tutaj do rogu bramy, otwieramy minimapę i pingujemy sobie ten róg. I znowu naszym celownikiem celujemy na nasz ping, wypuszczamy teleport i on przeniesie nasz tam aż za most, w okolice respa yy, obrońców.
No i możemy albo pomagać naszym kolegom i w plecy zaskakiwać naszych yy, defendersów na A, albo po prostu już odcinać rotację i nie wiem, gdzieś tutaj skampić, prawda? I odcinać rotację z B. Następny teleport jest giga dobry moim zdaniem i jest naprawdę prosty do wykonania. Wchodzimy sobie w stronę atakujących do, atakujących do tych korytarzy. Na początku tej rampy nie ma jakiegoś idealnego line-upu. Potem celujemy sobie na minimapie tutaj i po prostu znowu rzucamy celownikiem w nasz ping. Także to pingowanie na mapie, a potem celowanie yy, celownikiem w ten ping jest mega przydatne i ciekawe, czy uda wam się znaleźć jeszcze więcej takich teleportów. Bo myślę, że gdzieś tam na mapie takie jeszcze na pewno są. No i przenosimy się aż z korytarzy, aż z tego miejsca, gdzie my byliśmy, aż z tego miejsca przenosimy się do respa defendersów. No i tutaj już mamy otwartą ścieżkę. Czy to chcemy iść na A, czy na B, to już od nas zależy i od sytuacji na mapie, jak to wszystko się rozgrywa. I ostatni teleport w dzisiejszym odcinku. Przenosimy się w stronę Spike Site'u A. Ten lewy korytarz, no wiecie, które to jest miejsce. Ostatni schodek mniej więcej wzdłuż tej ściany. Celujemy w środek tego filaru. Generalnie, jeżeli rzucicie go z różnych miejsc, zobaczcie, że nawet jeżeli go rzucę gdzieś stąd, po prostu tak o, i odbija od tego filaru, to on i tak poleci dokładnie w to samo miejsce, czyli po prostu tutaj. Także, tak jak mówię, tutaj nie ma jakichś giga line-upów, bo te same tepeki możecie rzucać z różnych miejsc, ale po prostu na potrzeby tego odcinka, gdyby ktoś chciał, nie był jakiś taki wczuty w tą postać i chciał mieć po prostu swoje line-upy, które może bez problemu odtwarzać, no to tak jak mówię, ostatni schodek tutaj na środek, na środek tego, na środek tego metalowego słupa wypuszczamy i on dokładnie poleci w to samo miejsce i też możemy się teleportować, cyk. No i jesteśmy, tak jak widzicie, w tym samym miejscu. Dobra, podsumowując, te teleporty starałem się wam, starałem się wam pokazywać line-upy na nie, ale mówię wam, na większość z tych teleportów, może nie na wszystkie, na nie, ale na niektóre z nich, jeżeli rzucicie je jakoś tak intuicyjnie, jeżeli ogracie sobie Yoru na tej mapce i poznacie jego mechanikę działania, to podobnie będziecie mogli rzucać sobie po prostu teleporty tak z marszu, z biegu, znając po prostu mechanikę ich działania i mniej więcej gdzie one się muszą odbić i gdzie polecieć. I nie będziecie już potrzebowali takich idealnych line-upów, no ale to wszystko prawdopodobnie przed wami, jak sobie tą postać na tej mapie troszeczkę więcej ogracie. A na dzisiaj to by było na tyle. Przypominam o subskrybowaniu, zostawieniu łapki w górę. A ja już się z wami żegnam i do usłyszenia następnym razem. Cześć!